Spotykamy się dzisiaj, ponieważ kończ-, zostały zakończone prace rekultywacyjne składowiska, które były czynne przez dwadzieścia lat. dwadzieścia lat tu były składowane odpady z terenu nie tylko Jeleniej Góry, ale z Kotliny Jeleniogórskiej. Przez cały okres złożono tutaj prawie milion dwieście ton odpadów, a w przeliczeniu na metry sześcienne to jest prawie, to jest cztery miliony dziewięćset tysięcy metrów sześciennych odpadów.
Profesjonalny.
czternastego kwietnia dokładnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zostało otwarte to składowisko, wjechała pierwsza śmieciarka, natomiast w roku dwa tysiące siódmym trzydziestego kwietnia zostało zamknięte, czyli równe dwadzieścia lat to składowisko przyjmowało odpady.
Czy te pieniądze wydane przez fundusz zostały spożytkowane tak, jak należy?
Celowo, tak, celowo zostały spożytkowane. Proszę Państwa, jedno z największych składowisk odpadów dla całej aglomeracji jeleniogórskiej no zostało, jak Państwo widzicie, zrekultywowane, będzie ładną, zieloną górą obrośniętą jeżynami i malinami, czyli taki dolnośląski nasz charakter. Powinniśmy się tego, z tego cieszyć, bo mamy nadzieję, że oto odpowiedni areał zostaje przywrócony środowisku naturalnemu. Taka jest konsekwencja wszystkich dużych składowisk, których życie się kiedyś kończy. To nie są, jak to się mówi, takie wiecznościowe inwestycje.
Wyłoniona została firma, która przeprowadziła rekultywację zgodnie z określonym harmonogramem, zmieścili się w czasie, wywiązali się należycie ze swojego zadania. Spółka też się wywiązała w terminie, dokonywała wszystkich formalności, jeżeli chodzi o płatności, także myślę, że obie strony są zadowolone i my z naszej strony też jesteśmy zadowoleni, że takie duże obciążenie dla spółki zostało już zamknięte.
Tutaj nawoziliśmy głównie około dziesięć centymetrów na warstwę y, odgazowującą piasku i w granicach od czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów ziemi urodzajnej. Czyli to jest gdzieś w przybliżeniu około trzydziestu tysięcy metrów sześciennych gruntu zostało dostarczone tutaj na tą hałdę.
I to powoduje, że teraz tutaj będą rosły krzewy i, i będzie całkowicie bezpiecznie, tak?
Tak, tak, bo tak, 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 bo następnym takim etapem to była ta rekultywacja biologiczna, gdzie właśnie została też położona na skarpach wokół y, mata kokosowa przeciwerozyjna, żeby nie, nie rozmywała tych skarp i zostały nasadzone krzewy, maliny, jeżyny, y, też chyba tak, częściowo też było wierzba wiciowa i to spowoduje, że na pewno na wiosnę no, ta, ta, ta górka się zazieleni.
Będzie zielone wzgórze w, <laughs> na wiosnę, ponieważ, ponieważ tak, bo całe składowisko łącznie ze skarpami zostało obsypane grubą warstwą ziemi, zostały nasadzone krzewy i wysiana trawa, także na wiosnę na pewno zazieleni się tutaj i w tym krajobrazie zniknie Ta góra odpadów, która tutaj była składowana.
Mhm. Będzie całkowicie bezpiecznie, bo jednak śmieci są tam pod tą górą cały czas.
No tego, to cośmy naprodukowali, my społeczeństwo, to jest zdeponowane. Będzie bezpieczne pod warunkiem, że nikt nie zechce jakiejś tutaj wydobycia robić, czyli przyjmijmy, że to, co z takim wysiłkiem zostało przez przedsiębiorstwo i wykonawców w dużym trudzie, bo to nie są łatwe zadania, no, że tego się nie popsuje, czyli że nie będzie jakichś prób po prostu dokopania się do czegoś, co tam jest wewnątrz złożone. Między innymi temu celowi ma służyć również to zakrzaczenie przy pomocy jeżyn i malin. Chcemy, żeby to było czyste i mamy również nadzieję, że okoliczne społeczeństwo zrozumie zamknięcie i nie będzie tu przywoziło odpadów. Po to mamy służby, które odbierają w tej chwili od każdego wytwórcy. Także apeluję, żeby tu było czysto i zielono i żeby to składowisko już żadnym składowiskiem ani legalnym, ani nielegalnym nie było.